W plecaku. Taki mamy plan na dzisiaj. Jesteśmy w Cieszynie i idziemy na spacer.
Tak, szlakiem cieszyńskim. <laughs>
Zegarek włączony na spacerowanie.
Czas start. <laughs> Tu mamy galerię Stella. <laughs> A my idziemy...
Nie idziemy do galerii.
Nie idziemy do galerii. Zaczynamy od historii kapliczki, przy której byliśmy.
To będzie taki... Tak, i to będzie taki spacer. Byliśmy przy kapliczce pod wiaduktem.
Tak, ja ją pierwszy raz widziałam. <laughs> Nawet w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego tu istnieje.
A ja sobie też nie do końca zdawałem sprawę. <laughs> Co my tu mamy?
Dla chcącego nic trudnego.
<laughs> Byliśmy we wspaniałym barze o nowo odkrytym. To już będzie nasz cały punkt programu przy każdej wizycie w Cieszynie. Nawet jak pojedziemy tutaj w celach urzędowych, to skoczymy sobie tutaj na małe piwko.
<laughs> Tak, pójdziemy sobie na kawę. Ja mówię na kawę. No, w celach urzędowych to tylko na kawę.
<laughs> Ja tu nigdy nie byłem.
Dość takie miejsce wzruszające. Jesteśmy na cmentarzu żydowskim.
Jestem tutaj pierwszy raz w tym miejscu. Naprawdę, pogoda też jest super, ale mega wrażenie. Taki majestat jest tego miejsca i powaga jednocześnie, tajemniczość i smutek.
Nie do przeczytania.
Do przeczytania, tylko my nie umiemy czytać.
Rok 5625 i mamy jaki?
No właśnie szukam. 5, 7, 8, 6 minus 5, 5,
Minus 5625 to mamy 161 lat do tyłu, czyli 2025 minus 161.
161 lat do tyłu.
1864 rok.
Niesamowite miejsce ci powiem. Pomyśl, ile tu ludzi.
Uwielbiam takie właśnie zakamarki.
Zakamarki.
Tutaj nigdy nie byłam. Fajnie, tym bym pojeździła.
<laughs> Schodzimy sobie w dół ulicą Hażlaską.
<laughs>
I znowu cmentarz, tym razem chrześcijański.
Szlakiem cmentarzy.
Trochę tak. No.
Dokąd teraz idziemy?
Na plac teatralny, a kiedyś również cmentarz.
Idziemy?
Tak. <laughs> My tu gadu gadu, a tu jest miejsce, gdzie jest teatr.
I my kiedyś, jak jeszcze będzie noc muzeów, musimy tutaj przyjść i zobaczyć te podziemne te.
Tak. Co mówisz?
Jest konkurencja, jest ich więcej.
<laughs> Może mają lepszego przewodnika nawet.
Chodź, bo nam kawę wypiją.
<laughs>
Czekolada z malinami.
No.
Ciasteczko na razie, bo ciastka jest dzięki.
A, dobra. <laughs> Takie książeczki cię interesują?
<laughs>
A nie wolałobyś czego? Na przykład tu coś takiego?
Nie, ja wolę na przykład małpa w kąpieli. <laughs>
<laughs>
Pycha. Tak sobie spędzamy małą przerwę między zwiedzaniem.
Zwiedzanie.
I tutaj tak się troszeczkę delektujemy pyszną kawką.
Ja mam serduszko.
Masz serduszko. Dokąd teraz?
Teraz idziemy do Parku Miejskiego, ale mam nadzieję, że przejdziemy przez bar Kurczak.
Bar Kurczak.
<laughs>
<laughs> Kiedyś już mnie tu zabrałeś na prawie kurę.
Na kurczę.
Tak. Idziemy do baru Kurczak. Tak się bawimy. A ta książka kiedyś kosztowała 3,30.
Ona była z przeceny.
Bar Kurczak.
Idziemy teraz na ulicę pełną starych kamieni.
A jak się ulica nazywa?
Błogocka. To jest miejsce, gdzie pewien austriacki generał miał swoją rezydencję.
Tak to trochę wygląda. No, Cieszyna od tej strony nie znam. Ja jestem pod wrażeniem tych tutaj domów, naprawdę, po prostu można się zakochać.
A teraz zmierzamy w stronę Olzy i będziemy przekraczać granicę.
A, i będzie piwko.
Ja nie wiem, czy ja przejdę z tym plecakiem.
Bo ty to bierzesz trochę z dupy strony. Dosłownie.
Las nad Puńcówką.
<laughs> I pójdziemy przez Olzę.
Nie wiem, to
Poprawiam, to jest teraz Puńcówka.
takie proste?
Może nie dla każdego.
No, idziemy przez most. <laughs>
Tak. Był Cieszyn i teraz mamy czeski Cieszyn.
Takim sposobem przeszliśmy na czeską stronę granicy.
Czeską stronę mocy.
Tradycyjnie.
A se dzisiaj pojem szmalczyku.
A grubo smarujesz.
To dla ciebie.
Tak,
Czekaj, bo ja wiem, że skończył piwo, ja próbuję bilet kupić.
Skończyło się piwo. Chodź, po drodze kupisz.
No właśnie to robię, no.
Będzie ten... Wracamy do Polski i do domu. <laughs>
Ale chodź szybciej, żebyśmy zdążyli na ten pociąg.
Ale zdążymy bez problemu.
Jest 35, a jest 49 pociąg, a ja się boję, że nie zdążymy. Albo będzie pociąg widmy.
Zdążymy bez problemu. Żebyś za szybko nie przeszła.
Ej, ale
Tak.
bez sensu. Nie warto się rozbierać. To przesiadka będzie.
I to by było na tyle naszej podróży po Cieszynie. Zegarek stop.
Aha, tak. <laughs> Ba, 8600 prawie.
Tak? <laughs> Sytuacja wygląda bardzo źle, bo <laughs> zagadaliśmy się w pociągu i przejechaliśmy stację. O dwie stacje, żeby przejechać za daleko. No, nie wiem, gdzie mieszkamy. <laughs> Jesteśmy w Chybiu.
Czekaj, bo...
Na szczęście za 20 minut jedzie pociąg w drugą stronę.
<laughs> A ja w kieszeni jeszcze coś mam.
Tak,
<laughs> Nie, skoczył!
udało się, udało się.
Cieszyn Skoczów miało być, a było Cieszyn Chybie Mnich i Chybie Mnich Skoczów.
Chybie mnich skoczył. No nie ma jak to pojeździć koleją.
<laughs> Masakra.
Čo mi ostáva? Som najebaný, som pekne najebaný, som najebaný, haj ty si spievaj s nami. Som najebaný, som pekne Som najebaný, jebem na všetky strany. A som najebaný. A som najebaný. A som najebaný. A som najebaný.